Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i chciałbym wam coś przekazać, tak? Z racji tego, że jesteście Polakami, halo, Polakami. I dużo osób z was gra w Lola, tak? W chuj z osób gra w Lola, z moich widzów, obstawiam, nawet tych, co już wymarli. No, mając ponad dziewięćdziesiąt tysięcy, obstawiam, że jakieś sto pięćdziesiąt tysięcy nakurwia w Lola i to so much. I słuchajcie, większość z was gra na Nordiku. Nordic to jest serwer, na którym wstyd się przyznać, że jesteś Polakiem. I to nie dlatego, że po prostu urodziłeś się w Polsce, że rząd tu kradnie, nie dlatego, że Polacy wypierdolili do Niemiec, do Holandii, kurwa do Anglii za pieniędzmi. Nie, nie, nie dlatego się wstydzisz przyznać, że jesteś Polakiem. Dlatego, że tu gra takie gówno jak typowo na przykład Kamilos, który właśnie w tym momencie dostanie report. K U I K U I T. O. Jeszcze zrobię smutną buźkę, żeby, żeby zaznaczyć, że mnie to zabolało. Słuchajcie, gracie w Lola, tak? Ja też gram w Lola. Zdarza się kurwa nafidować, zdarza się przejebać linię, tak? Zdarza się kurwa spierdolić grę, tak? Zdarza się, tak? Ale kurwa proszę was, kurwa. Proszę was kurwa z całego serca, nie chodźcie A F K. Kurwa, wy później mi piszecie, kurwa, bo ja napisałem na Facebooku, faktycznie miałem trzy gry, tak, miałem promoty. I potem miałem trzy gry i jak widzicie, co się stało, mam yy, sześćdziesiąt osiem punktów, gdzie mogłem już dawno wyjść. Przez jebanych afkerów, gdzie w czterech praktycznie już mecz wygrywaliśmy, to przez jebanych afkerów nie możemy zrobić nic. Czasami nawet jak ktoś już nafiduje, ale ma tego ulta, ma, ma jakiś już tam damage, jest pobudowany, nafarmiony, zawsze w teamfightie coś zrobi. Nigdy nie chodźcie A F K. Jak poszedłeś chociaż raz A F K, jesteś kurwą. Lepiej grać do końca, bądź też wpisać surrender. Bo to jest gra zespołowa i trzeba walczyć kurwa do końca. A jak nie podoba ci się to, nie graj w tą grę. Naprawdę kurwa, nic mnie tak nie wkurwia jak te jebane awki. Naprawdę. I kto chodzi na A F K? Polacy kurwa. Polacy i tylko i wyłącznie Polacy. Rzadko kiedy się zdarzy, że ktoś inny pójdzie. Albo Polacy flejmią kurwa. Kim to oni nie są? Kurwa, naprawdę. Kiedyś ktoś napisał, że mam mutować, tak? I mutuję kurwa. Mutuję ile fabryka daje. Jak jest gówno, to się mutuje i się z gównem nie dyskutuje. Bo jak ruszysz gówno, zacznie śmierdzieć. Proszę was. Róbcie wszystko w tym lolu. Nawet kurwa nie dawajcie miderowi blue. Ale nie chodźcie A F K. Na razie, cześć, pompa.